Cześć wam wszystkim, to Klocek z tej strony. Dawno mnie nie było. Zapraszam do obejrzenia Żuka. Żuk już jest zrobiony i prawdopodobnie wysta- będzie wystawiony na sprzedaż. Także jak ktoś będzie chciał, niech pisze w komentarzu. Żeście oglądali filmy, wiecie jak jest zrobiony, co jest zrobione, co było wymieniane, co jest nowe dane, co jest włożone, wszystko wiecie w filmach. Także dawajcie znać. Żuczek F S C Lublin z dziewięćdziesiątego roku. dwa cztery dieselek z silnikiem Andoli, czyli oryginalnym. A ja jadę uaza się przygotować, bo będziemy jechać na zlot militarny. Uaz stoi i palimy go. Słuchajcie, zobaczymy, czy uaz odpali za, za pierwszym. Nie był odpalany od... Kurde, ile? Od grudnia. No, od grudnia uaz był nieodpalany. Ciekawe, jak odpali. Nie od grudnia, nie. Od maja. Ciężko było, ale odpalił. Ta wodnica? Jest, tylko tawot trzeba włożyć. Brudny. Dobra, jedziemy. No i napompujemy powietrze do łaza, bo stało od maja. A opony w łazie jakie są, to po prostu nie trzymają powietrza. Zobaczcie, jeden sześć. Nowe opony, nowe dętki, ale słabo trzymają. Także tankujemy. Tankujemy powietrze.
Jest już przód. Tu ile jest? Też jeden sześć. Uaz zdrowy. Nic mu nie dolega. Jadę dzisiaj go przesmarować. Czyli trzeba przesmarować wszystkie końcówki drążka. Sprawdzić, czy jest olej w skrzyni biegów, w mostach, bo to już czas na niego. Dobra. Ja pompuję, zobaczymy się później. No, uaz już na warsztacie, zaraz będziemy go podnosić do góry. Stoi, czeka. Zobaczymy, ile to w niego wejdzie. Umyty, zatankowany. Powietrze też jest napompowane. Także bierzemy się do, do roboty. Podnosimy go. <laughs> Słuchajcie, chłopie, to standardowo. Zostawiłem kamerę, kuźwa, w łazie, uaz był podniesiony do góry i nie nagrałem, jak smarowałem. Ale całego przesmarowałem. Dolałem też oleju do mostu, do skrzyni biegów, do reduktora. Yy, także dolałem półtora, półtora litra oleju mi wlazło do całego łaza, także półtora litra dolałem. W ogóle do, przedniego, do przedniego mostu wlałem prawie litr. Także dużo brakowało, dużo, dużo brakowało, tak. Jeszcze przesmaruję pompę wody. Dobra, to wam pokażę już. Teraz wam tylko pokażę, jak smaruję pompę wody w łazie. Ta wodnica rosyjska. To mam przerobione sobie już. Raz, dwa, trzy.
Dobry.
I starczy. Dobry.
Film w końcu będzie.
Co?
Film w końcu będzie.
Jo, ale kuźwa, chciałem pokazać, jak smaruję łaza, kurde, a zostawiłem kamerę w środku, a u góry, kurde. <laughs> Mówię, to chociaż pokażę, jak...
Uazem na pełnej!
Pompę wody? Malować?
Widziałeś, Klocek, mój filmik?
Jo.
Masz nową, nie?
Klocek,
Czy regenerowany?
Nie, stara.
widziałeś, Klocek, mój filmik?
Stara, ale ja sobie wymieniłem, bo ja miałem jeszcze, że mam dwie pompy, nie? O, dostałem gościa.
Kurwa, Klocek, widziałeś mój filmik? Kurwa, pa, pa, panie, pa. Weź trzymaj. Odpalę felkę.
Ty nie jechałeś?
Co ty masz tu pomalowane paletę?
Jest zakasowany czymś.
Ty, a coś kapie kurwa z niego.
Gdzie?
Tam. Widzisz tą plamkę? Czy to nie z niego?
Nie, ja dolewałem olej wszędzie, wiesz, do skrzyni, do reduktora.
A w moście też tu, to dlatego pękło.
Ja. Z przodu brakowało litr oleju w moście. Dużo, nie?
Ale to cieknie, nie?
No tam nieraz kapnie sobie. A felgi, o? Twoje. No słuchajcie, mogę wam y, powiedzieć, zaprosić także do polerowania felg w samochodach ciężarowych. Tu osobówki. To jest maszyna do polerowania. Sprzętu trochę mają już.
A co to jest?
No to tak wychodzi, kurde.
To cały czas włączoną?
Co?
Też włączoną cały czas?
Co?
Też włączoną cały czas?
No.
No miga, nie widzisz? No i tu zaraz rzuci.
Także uaz już po przeglądzie można jechać na zlot. Cześć wam wszystkim, witam was w nowym dniu. Dzisiaj zabierzemy się za żuka. Dzisiaj zabierzemy się za żuka. Musimy wykręcić chłodnicę, bo strzeliła, pękła gdzieś i cieknie nam żuku. Już mam przygotowane sobie części. Tak wygląda żuczek w środku. Jeszcze nie jest skończony, jeszcze muszę tutaj zrobić podsufitkę. Ale to tam jest kwestia dnia i będzie zrobiony. dziewięćdziesiąt trzy tysiące ma żuczek najechane. Także zabieramy się za wymontowanie chłodnicy i chłodnica pojedzie do Słupska. Tam jest taki gościu, który się zajmuje lutowaniem chłodnic. No dobra, to wykręcamy. Gdzieś strzeliła na dole. Albo guma palnęła. Zaraz to zobaczymy. Odkręcamy śrubki. Jest jedna. Będzie lepsze dojście. Niech się powykręca to.
Trzeba delikatnie ściągać, żeby nie porysować go. Okej. Także wykręcamy. Pokażę wam, jak wykręcę, bo zapomniałem wziąć z domu statywu. O! Także spuszczamy płyn. No, niech sobie leci fajnie z wiaderka. I będziemy wiedzieć, czy chłodnica ma dziurę, czy... Mi się wydaje, że na pewno ma. Tylko nie wiadomo gdzie dokładnie. Kilka śrubek i chłodnica będzie na wierzchu. Dobra. Tu poszło. Teraz tam na dole, żeby odkręcić. To jest klucz bodajże siedemnaście, tak? No, chyba siedemnastka. Albo jak w żuku szesnastka, nie, siedemnastka jednak.
Siódemka. Jest. Dobra. Jeszcze tu zostaje. Jeszcze tam jeden został. I wyciągamy już ją. Kurde, tylko zaczęło padać. Dobra, trzeba się schować, bo deszcz pada. Jaka piękna pogoda, nie da nic zrobić. Przed chwilą lało jak nie wiem co. A jeszcze mi zostało wyciągnąć tylko ją. Zaraz idę, bo nawet w deszczu pójdę. Muszę sprawdzić i jechać zawieźć ją. My wyciągniemy raz, dwa ją i spadamy. Jo, kurde, jeszcze nie tego wziąłem, miałem ten, tego wziąć krótszego sobie.
Jeszcze są wykręcone. Ale trzyma. Gdzie ty żeś tu wpadła? O, to leż. Wlazło, wlazło.
Dzień dobry.
Dobry.
Ojej. A tak sobie taki spacer zrobię i to pada.
No, nawet nie da też popracować zbytnio. Ten deszcz. Na razie.
Tak się obrudzi teraz od piasku. Od rąk. A, deszcz go umyje. Zamknięty. A, miałem wyciągnąć tu, ten jest baniak, żeby przelać. Także słuchajcie, chłodnica wyciągnięta. Tutaj w tym miejscu leci. Leci z niej. I to dosyć idzie. No bo to w tym. Ale to oni jedno żebro zablokują. Tak mi się wydaje. Albo jak nie, to pojedzie do, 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 do Słupska, do regeneracji. No chyba że macie dobrą chłodnicę w dobrej cenie. To dajcie znać. Także tak wygląda. Także tu jest dziura. I tu. Tu w tych dwóch miejscach, ale najbardziej idzie z tego miejsca, z tego górnego małego. Jak macie takie chłodnice, dajcie znać. Jeszcze w złym stanie ona nie jest. I tylko że prawdopodobnie gadałem z gościem, że stare sprzęty jeżdżą, jeżdżą teraz na, na tych yy, nowych płynach do chłodnic i te stare wtedy siadają szybko. Tak mi powiedział pan. A żuczek już jest skręcony. Jadę zawieźć. I będę wiedział dokładnie, czy mi zrobią, czy nie. Kuźwa mi spadła i się lekko porysowało.
Ale to nic. Także żuczek, tak jak widzicie, ładnie mi wyszedł, bardzo ładnie. Już jest zakurzony, bo nim nie jeździłem jakiś miesiąc, ale wygląda perfekcyjnie. Dzisiaj żadnego samochodu nie ma na parkingu. Dziurawy też miałem zbiornik, ale udało mi się go pospawać i jest idealny. Nic nie cieknie, nic, chociaż jest zatankowany do pełna. Dobra, ja kończę na dzisiaj. Jadę z chłodnicą. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Żuk. F S Lublin. Fabryka samochodów ciężarowych Lublin. Fabryka samochodów Lublin, taką. Kiedyś było F S C.